Dobry wieczór, Marcin Rynkiewicz. Minęła godzina 22, to oczywiście czas na Sport Studio w TVP Gorzów. A teraz czwarta liga piłkarzy nożnych. W 10. kolejce tych rozgrywek rywalem lidera z Gorzowa był Vitrosilicon Iłowa. Faworytem byli oczywiście gospodarze. Stilon wygrał co prawda ten mecz 2-1, ale goście nie oddali go bez walki. W poprzednim sezonie Vitrosilicon Iłowa był jedną z najsilniejszych drużyn czwartej ligi. Jednak te czasy już minęły. Obecnie plasuje się w ogonie tabeli, a dzieje się tak nie bez przyczyny.
To jest wszystko spowodowane tym, że odeszli od nas zawodnicy i praktycznie ten skład mam od początku sierpnia, także 2 miesiące pracy to no, panowie zauważcie, że uważam, że i tak jest, i tak idziemy w dobrym kierunku.
Jak można było się spodziewać, taktyka gości nie była wyszukana. W pierwszej połowie piłkarze Vitrosiliconu postawili na żelazną defensywę, a Stilon tradycyjnie od razu ruszył do ataku. Miał dużą przewagę z gry, ale nie potrafił przełożyć jej na bramki. Szwankowała skuteczność. Do przerwy goście swój plan wykonali. Było 0-0.
Parę słów w szatni powiedzieliśmy sobie, że ruszamy zdecydowanie, agresywnie, żeby rozstrzygnąć to na swoją korzyść.
Po zmianie stron Stilon w końcu przełamał swoją niemoc strzelecką. Wystarczyły zaledwie 2 minuty, by objął dwubramkowe prowadzenie. Najpierw w 49. minucie bramkarza Vitrosiliconu pokonał Jakub Rosołowicz, a w 50. minucie trafił niezawodny Paweł Posmyk. Szybko zdobyte gole uśpiły jednak czujność obrońców Stilonu. W 56. minucie Dawida Dłoniaka po tej akcji pokonał Adam Klisowski i było 2-1 dla Gorzowian.
Popełniliśmy błąd, no i wpadła bramka. No. Najważniejsze są 3 punkty, bo takie mecze się zdarzają. Wszyscy są zawiedzieni, bo przyzwyczailiśmy wszystkich do wyników 4-0, no ale czasem są takie mecze, że będzie ciężej niż było zawsze.
Po strzeleniu bramki kontaktowej Vitrosilicon starał się doprowadzić do remisu. Sposobem na to miała być gra z pominięciem drugiej linii. Długie podania były kierowane do 3 lub 4 ofensywnie ustawionych zawodników.
I widać, że Stilon też miał w pewnym momencie z nami kłopoty, także wychodziliśmy na jakieś tam sytuacje. No ale mówię, no stało się tak, jak się stało, także no, uważam, że drugi połowie mecz się mógł naprawdę podobać, bo graliśmy otwartą piłkę.
Dwie szybko strzelone bramki przez Stilon ustawiły mecz. Strzeliliśmy kontaktową, ale no, to było za mało.
Ostatnie minuty meczu były nerwowe. Gospodarze przy stanie 2-1 nie mogli być pewni zwycięstwa. Goście nadal szukali trafienia na wagę remisu. Najczęściej ze stałych fragmentów gry, których sędzia w końcówce im nie szczędził.
Stałe fragmenty wiążą się z tym, że zawsze jest nerwówka, bo wszystko się może zdarzyć. Na szczęście nam nie wcisnęli tej bramki na 2-2, zwycięstwo, 3 punkty i jesteśmy dalej liderem.
To prawda, ale Stilon nie musiał fundować sobie tak nerwowej końcówki, gdyby miał oczywiście lepszą skuteczność. Okazji bowiem miał na zdobycie nie tylko dwóch, ale o wielu więcej bramek.
Trzeba się cieszyć z 3 punktów, to jest fakt, ale trzeba wyciągnąć wnioski na przyszłość, żeby być bardziej skuteczny i skoncentrowanym.
W tej kolejce żadnych problemów z rywalem nie miał drugi z naszych pewniaków do awansu. Formacja Port 2000 Mostki rozgromiła na własnym boisku Piasta Czerwieńsk 8-0.